Moi drodzy, muszę Wam to opowiedzieć. Zobaczycie, w jakim w ogóle chorym systemie my żyjemy. Muszę Wam opowiedzieć, jak prawie dostałam zawału wczoraj, odbierając pismo z Urzędu Skarbowego. To, co się dzieje w tym kraju, nie mieści się w głowie. Moi drodzy, gdzie jest RODO? Gdzie są jakieś systemy zabezpieczeń? Odbieram na poczcie list, oczekuję zupełnie czegoś innego, natomiast odbieram na poczcie list zaadresowany do mnie na adres domowy i ja widzę tylko Urząd Skarbowy, kwota do zapłaty prawie dwieście tysięcy, sto dziewięćdziesiąt trzy osiemset dwadzieścia siedem przecinek dziesięć groszy. Moi drodzy, pięć tytułów wykonawczych i ja nie wiem, o co chodzi. Dane, dane człowieka od N I P-u, P E S, przez PESEL, REGON, cały adres, wiem, gdzie można pojechać, gdzie to jest wszystko zarejestrowane. E, moi drodzy, o ile N I P i REGON to są dane, które są powszechnie używane, to PESEL już niestety nie. E, I teraz, moi drodzy, e, ja dziękuję Bogu, że mam takich znajomych, którzy potrafią trzeźwo spojrzeć na sytuację i czytać takie dokumenty. Wyobraźcie sobie, że po trzech godzinach udało się ustalić, że tak naprawdę Urząd Skarbowy wyszło, wysłał do mnie informację, ponieważ ten człowiek jest mechanikiem, który naprawiał mój samochód. Mój samochód jest na firmę, wzięłam fakturę. I Urząd Skarbowy miał informację, że jestem klientem tego człowieka. To ten człowiek wymieniony tutaj ze wszystkich danych, szkoda, że jeszcze mi nie podali numeru dowodu osobistego, jest dłużnikiem Urzędu Skarbowego z jakiegoś tam tytułu. Zresztą z jakiego to mogłabym, moi drodzy, oni mi tutaj podali pięć tytułów wykonawczych ze wszystkimi numerami tego człowieka. Ja się pytam, gdzie jest RODO. I tu mnie wymieniają po prostu to wszystko. Słuchajcie, pismo na trzy strony. No i generalnie ta suma, ta suma końcowa, nie? Wymieniają mi tutaj wszystkie, całe zadłużenie tego człowieka i koniec końców o co chodzi? Ja dostałam taką informację, że ten człowiek jest dłużnikiem Urzędu Skarbowego i jeśli ja będę kiedykolwiek u niego wykonywała jakieś usługi, to jestem zobowiązana pieniądze przekaża-, przekazać na konto Urzędu Skarbowego, a nie do kieszeni tego pana. Ja się pytam, gdzie jest RODO? Chciałabym wiedzieć, gdzie jest RODO, jak można takie rzeczy wysyłać do ludzi niezwiązanych ze sprawą. W jakim kraju my w ogóle żyjemy? Już nie wspominam o stresie, który ja przeżyłam, nie potrafiąc czytać tego typu, e, tego typu dokumentów.
Czy Wam się kiedykolwiek też przydarzyło coś równie absurdalnego? Mało tego, moi drodzy, co się okazuje? Ja poza tym stresem, który przeżyłam, prawie dostałam zawału od tego, e, to ja jeszcze muszę zmarnować dwanaście pięćdziesiąt plus cenę koperty, żeby odpisać temu urzędowi skarbowemu, że ja jestem z tym panem rozliczona i w chwili obecnej nie korzystam z jego usług, bo ja mam taki obowiązek. I dwanaście pięćdziesiąt nikt mi, moi drodzy, nie odda. Proszę mi wytłumaczyć, w jakim kraju my żyjemy i o co tu do cholery chodzi? Przecież to jest jakieś nienormalne. Jak można udostępniać cudze dane? PESEL. Gdzie jest RODO? Chore. Co za kraj? Pozdrawiam.